Cześć, to jest kanał Komentuję po swojemu. Taki szybki update'ik w środku tygodnia na temat tutaj rynków. Na wstępie mówię, że ja nie jestem żadnym doradcą finansowym i tak dalej. Wyrażam tylko swoje opinie. Jak potrzebujesz porady, to trzeba udać się do specjalisty. Ok, lecimy. W pierwszej kolejności najważniejsza rzecz na ten tydzień, o której zapomniałem tam w analizach na weekendzie, jest to, że mamy w tym tygodniu pierwszy piątek, czyli spowiedź. Spowiedź na temat zarobków oraz na temat bezrobocia w Stanach Zjednoczonych. Jest to jeden z ważniejszych, o ile nie najważniejszy wskaźnik taki wypuszczany raz w miesiącu właśnie w pierwszy piątek, także w piątek spodziewałbym się dużej wolatylności, ewentualnie jakiegoś impulsu do ruchów w jedną bądź drugą stronę na różnych asetach, ale szybko wykresy jeszcze przejrzymy. Wybrane. Mamy euro-dolar, on tu nam poszedł do góry, przebił z powrotem ten parytet i prawdopodobnie teraz dążymy do tutaj tego oporu na 1.0011. Może wejdziemy z powrotem do tego zakresu cenowego, ewentualnie odbicie i dalej z powrotem podróż na dół, potencjalnie może jakiś wyższy dołek, jeżeli mielibyśmy zawracać. Szybciutko dolar do złotówki, tutaj przebijamy 4,70 w dół, także ja bym się spodziewał ruchów albo atak tutaj z powrotem na 4,50, ewentualnie utworzenie się czegoś takiego. Tutaj takiej trendlinii. Zobaczymy, czy zareagujemy na to. Możemy zareagować, ponieważ jakbyśmy doszli tutaj w sumie, to by się nam pokryły tutaj dwa punkty, właśnie ta linia trendu oraz wsparcie na 4,50, 58. Także zobaczymy. Ok, szybko surowce, złoto, srebro w dół. Tutaj złoto widzimy, że nam się odbiło od tego głównego kanału, górnej krawędzi głównego kanału spadkowego i teraz jest kontynuacja tego ruchu, także potencjalnie cel to jest powrót tutaj do tego 1685, ewentualnie przebicie. Nie wiem, czy od razu, czy tutaj z jakimś utworzeniem jakiejś formacji, ewentualnie podbiciem z powrotem do linii trendu i dopiero. Natomiast do końca tygodnia mi się wydaje, że powinniśmy dążyć tutaj do właśnie tego 1685. Srebro już przebiło tutaj ten w środę dużą czerwoną świecą zamkniętą właściwie na samym dole body.
I prawdopodobnie, jeszcze przełączę sobie na czwórkę. No, tutaj było delikatne podbicie, ta cena już nazwałbym to takim ochłonięciem tutaj w tym momencie i prawdopodobnie dążymy do tego zakresu cenowego między 17 a 17,30, także również spodziewałbym się spadków, tak samo jak srebro powinno pójść za złotem, tylko że wiadomo w swoich tam odpowiednich zakresach procentowych. I jeszcze szybko krypto, krypto, nie to krypto, to krypto. Bitcoin. Tutaj jest odwrotna sytuacja, ponieważ przełączę sobie na dnióweczkę, ponieważ nie mamy w ostatnich dniach spadków. Bitcoin utrzymuje się tutaj w tym klinie, natomiast widać, że nam się utworzyła tutaj jakaś lokalna na czwórce linia trendu od dołu i do końca tygodnia prawdopodobnie cena zdecyduje, czy wybijemy ten duży kanał do góry, czy wybijemy tą linię trendu na dół i będziemy szli na dół tego kanału, czyli właśnie atak na 18 800, czyli ten nasz kluczowy poziom na Bitcoinie. Szybko Ethereum, no bardzo podobna sytuacja, także tutaj nie będę się rozwodził na ten temat. Właściwie bardzo, bardzo podobny wykres. Tak samo Ethereum powinien zdecydować, czy wybijamy klin do góry i atakujemy tutaj tą strefę 1740, być może z przebiciem, czy utrzymujemy się w kanale i wybijamy tutaj do końca tygodnia to dołem. Dobra, to by było na tyle w tym szybkim update'cie. Dajcie lajka i do zobaczenia. Cześć na weekendzie.